Cześć kochani, witajcie, z tej strony Ania, witam Was dzisiaj w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z serii TOP 5 ulubionych i dzisiaj porozmawiamy sobie o pudrach sypkich, więc jeżeli jesteście ciekawi, co tutaj takiego ciekawego się znajdzie, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zobaczcie, mam tutaj taką wieżę i Jezus, ciul dup, wszystko jebło prawie jak moje życie ostatnio. Tak się u mnie zaczyna filmiki, no cóż, nie wyszło mi po prostu ułożenie pięknej wieży z pudrów. Ja już kiedyś robiłam Wam podobny filmik u mnie tutaj na kanale, możecie go sobie tutaj obejrzeć, tylko że tam skupiałam się zarówno na pudrach w kamieniu, jak i pudrach sypkich. A tutaj będą tylko i wyłącznie pudry sypkie, ale chciałabym zaznaczyć, że nie chciałam powielać tego, co było w tamtym filmiku, a w tamtym filmiku się kilka pudrów sypkich pojawiło. Tamte pudry, które się znalazły w tamtym filmiku, są również takimi moimi top ulubionymi pudrami sypkimi, po prostu nie chciałam tego tutaj powielać dwa razy i dwa razy mówić o tym samym. I mam dzisiaj tutaj takich pudrów 5, no dobra, 6, bo w sumie 6 Wam pokazywałam na początku, tylko że dwa z tych pudrów są po prostu z jednej marki i traktuję je jako jedność, więc myślę, że już nie przedłużamy, przejdziemy sobie właśnie do omówienia tych pudrów, które mam tutaj Wam do pokazania. Coś Wam o nich tutaj powiem. Troszkę więcej, troszkę tutaj się o nich dowiecie, więc myślę, że też ten filmik Wam się spodoba. Też starałam się te pudry dobrać w ten sposób, że są one zarówno tańsze, jak i droższe, z takim i takim efektem. Nie są to tylko tutaj pudry mocno matujące, ale takie też się tutaj oczywiście znajdą, ale są też pudry rozświetlające, więc to jest taki, można było powiedzieć, miszmasz, dlatego zapraszam Was teraz właśnie na to zestawienie. Chcę tutaj zaznaczyć, że jeżeli na tym filmiku będzie wyjątkowo dużo cięć, znaczy u mnie na filmikach zawsze jest dużo cięć, bo ja usuwam, że tak powiem, każdy moment, w którym biorę oddech taki większy, bo mnie to niesamowicie irytuje i chcę Wam tego po prostu zaoszczędzić, to w dzisiejszym filmiku może być tych cięć troszkę więcej, ze względu na to, że czuję się dosyć słabo, bo mam okropną migrenę i ogólnie dziwię się, że jeszcze tutaj siedzę i się nie przewróciłam na bok, a jestem tego bliska, ale spokojnie, mam nadzieję, że uda mi się tutaj Wam wszystko fajnie pokazać i nawet nie poczujecie, że czułam się źle. Na miejscu pierwszym znajduje się Eveline Mat My Day Peach, to jest ta wersja brzoskwiniowa, jego cena to około 31 zł. On jest dostępny zarówno w internecie, jak i w Rossmannie, czy tam gdziekolwiek indziej, gdzie Eveline jest dostępne, to tam go znajdziecie. Ja tutaj ceny głównie opieram na właśnie tego typu rzeczach, jak na przykład Rossmann albo Sephora, no zależy z czego co po prostu jest. Jest to półtransparentny puder matujący z efektem bardzo mocno wygładzającym i ten puder ja mam dzisiaj tutaj na twarzy i on zapewnia nam taki efekt tak niesamowitego wygładzenia, że to jest po prostu szok. Jest to jeden z lepszych pudrów sypkich, jaki ja posiadam w swojej tutaj kolekcji. On subtelnie też naszą skórę rozświetla, też jest takim produktem niesamowicie lekkim, niewyczuwalnym w ciągu dnia, przez co jest bardzo komfortowy. Sam też ten puder pięknie pachnie brzoskwinią i naprawdę jak macie okazję, bądź mieliście go, to możecie to potwierdzić bądź zaprzeczyć.
Ten zapach nie jest takiej, wiecie, prawdziwej brzoskwini, bardziej taki troszkę chemiczno-brzoskwiniowy, ale jednak jest ładny. I co najważniejsze, nie jest on wyczuwalny potem na twarzy, bo ja ogólnie nie lubię bardzo produktów takich mocno perfumowanych, które potem tak niesamowicie śmierdzą Wam już tym zapachem podczas dnia. Tutaj jest ten zapach tylko po prostu, że tak powiem, w pudełeczku. Jak już go aplikujecie na twarz, no to potem już tego zapachu w ciągu dnia nie czujecie, co jest super. I też bardzo dobrze radzi sobie przy mojej cerze, która jest mieszana, bo nie potrzebuje on, że tak powiem, poprawek w ciągu dnia, bo bardzo ładnie tutaj trzyma zarówno ten lekki mat, bo to nie jest taki, wiecie, totalny mat, to jest właśnie bardziej takie satynowo-matowe wykończenie i super, bo czasem jest tak na przykład przy takiego typu produktach, które lekko rozświetlają, że przy cerze mieszanej, która się przetłuszcza, no to tutaj się świecimy po prostu niesamowicie, a tutaj jest to jakby tak zahamowywane i bardzo ładnie to wygląda w ciągu dnia. I dużym plusem jest to, że nie bieli on skóry i nie robi flashbacka, więc super, to jest pierwszy puder, który mogę Wam tutaj polecić. Na drugim miejscu mamy tutaj coś zdecydowanie dla fanów naprawdę bardzo mocnego matu. Jest tutaj Revlon Candid. Ja Wam o tym produkcie już tyle razy opowiadałam i jego cena to około 50 zł, tylko ja tutaj zaznaczę, to nie jest produkt dla każdego i zaraz Wam powiem dlaczego. Ogólnie ta seria Candid jest serią, która chroni przed zanieczyszczeniami, ma utrwalać makijaż i chronić skórę przed przedwczesnym starzeniem się. I to jest już produkt, który jest totalnie matowy i będzie to super produkt dla osób na przykład ze skórą tłustą bądź ze skórą mieszaną, które nie chciałyby po prostu przypudrowywać się w ciągu dnia. Ale też chciałabym Wam to zaznaczyć, że niestety on trochę robi flashback, troszkę bieli tą skórę i na przykład też może podkreślać przesuszenia na niej i też sam może ją troszkę przesuszać, jeżeli nałożycie go po prostu za dużo, tak więc z umiarem, bo on naprawdę wystarczy go użyć tutaj w małej ilości, żeby on sobie poradził z wszystkimi wyświeceniami na twarzy i by tą skórę zmatowił, więc o to się nie martwcie i też radziłabym nie przesadzać z ilością, bo potem będziecie z tego niezadowoleni, bo on naprawdę przy dużej ilości robi taką, jakby można było powiedzieć, wygładzoną maskę na twarzy, więc z tym się liczcie, ale zaznaczę to, ja jeżeli chodzi o mat, nie znalazłam do tej pory lepszego pudru właśnie niż ten, jeżeli chodzi o jakieś zdjęcia, takie, które robię na przykład selfie, który chce być naprawdę mocno wygładzona i zmatowiona, no to on też sobie świetnie tutaj radzi, tylko mówię tutaj już raczej bez flasha, bo on jednak troszkę bieli. Następny w kolejności jest najdroższy produkt w tym zestawieniu. Ja Wam test tego produktu robiłam na kanale, możecie sobie obejrzeć, by poznać więcej plusów i minusów. I jest to puder z Nataszy Denony, ja go dorwałam w Sephorze, jego cena to około 140 zł. Mam go w kolorze 01 i byście tutaj dobrze to zrozumieli, bo na stronie moim zdaniem jest troszkę to przekłamane, bo na stronie było, pamiętam, napisane, że jest to produkt o efekcie matującym, a moim zdaniem on ma efekt matowo-satynowy i się lekko świeci, więc nawet to opakowanie wskazuje na to, jakie on ma wykończenie, więc żebyście nie myśleli, że to jest taki typowy, totalnie matowy produkt. Jest on niewyczuwalny na twarzy, bardzo lekki, ja go uwielbiam używać w kamerze, ponieważ jak nagrywam jakieś filmiki, to zazwyczaj mam właśnie ten puder, bo on super wygląda z moim Diorem Backstage. On jest też produktem, który daje lekki kolor. Ja bym go tak troszkę przyrównała do Max Factora Cream Puff. Bardzo podobne są, jeżeli chodzi o to, co zostawiają na skórze. On też Wam podbuduje moc krycia podkładu, jaki macie na sobie, więc dla osób, które szukają czegoś, co właśnie zrobi taki efekt, no to ten puder będzie spoko. On się niestety dosyć szybko u mnie wyświeca, bo po 3-4 godzinach. Na miejscu czwartym są tutaj pudry z Biedronki, pudry sypkie z Bell. Jeżeli Bell wypuszcza jakąś edycję limitowaną i jest w niej puder, to sądzę, że warto się w niego zaopatrzyć, bo to są bardzo tanie produkty do około 14 zł. Ja mam tutaj jeden taki bardziej matujący. On jest też dostępny na ich stronie na sklepie Bell i on był, z tego co pamiętam, z kolekcji Mystical Forest i jest to puder lekko właśnie matujący, wykończeniowy, świetnie się sprawdzał u mnie. Ja go bardzo też polubiłam, do tego stopnia, że to jest moje chyba już drugie opakowanie tego produktu i fajne jest to, że on jest jeszcze dostępny, to znaczy mam nadzieję, że jest jeszcze dostępny. Dam Wam tutaj znać na filmiku, bo jak nie, to kiepsko, ale jest to produkt, który fajnie matuje skórę, pięknie wygląda, daje, mogłabym powiedzieć, bardzo podobny efekt do tego, co było na pierwszym miejscu, czyli do Eveline, czyli taki, wiecie, efekt wygładzenia porów, po prostu gładko, pięknie i cudownie, więc jeżeli chodzi o ten produkt, to on robi taki efekt. I mam tutaj jeszcze jeden o zupełnie innym wykończeniu, ponieważ jest to puder rozświetlający. Ja o nim kiedyś mówiłam Wam w ulubieńcach, chyba czerwca, tak mi się wydaje, i u mnie rewela, naprawdę. Mimo tego, że jest to puder rozświetlający, ja się trochę bałam, że on zapewni mi taki efekt po prostu tłustej skóry, to tutaj w umiarkowanych ilościach, jak go używacie, to daje naprawdę piękny efekt na twarzy. Oczywiście też możecie go używać na przykład jako rozświetlacz. Wszystko możecie tutaj z tym produktem zrobić, więc jest to też taki produkt wielozadaniowy. Tutaj bym uważała przy osobach, które są na przykład troszkę ciemniejsze, bo on może Was troszkę wybielić, bo on ma te drobiny w sobie takie bardzo perłowo-srebrne, a dla osób bledszych myślę, że będzie jak znalazł, więc to są kolejne produkty i chciałabym tutaj się głównie skupić właśnie na tym, że miałyby być to pudry z Biedronki po prostu sypkie, bo z tego co pamiętam nie wypuścili oni żadnego, który byłby po prostu kiepski. No a na ostatnim miejscu mamy L'Oreal Infallible Magic Loose Powder. Jest to puder sypki z L'Oreala, jego cena to około 67 zł. Ja go dorwałam kiedyś na promocji w Rossmannie za około chyba 20 zł, więc mi się cylło, ale naprawdę jest to bardzo fajny produkt. On Wam na twarzy nie wygląda tak, wiecie, sztucznie. Jest to taki fajny, sypki puder na co dzień. On ma efekt taki lekko matowy, nie jest on przesadnie za bardzo matowy, ani też za bardzo rozświetlający. Jest moim zdaniem takim idealnym właśnie codzienniaczkiem. On ma też w sobie właśnie niebieski pigment, który ma rozpraszać światło. O tym produkcie się mało mówi, sądzę dlatego, że jest on dosyć drogi, ale moim zdaniem naprawdę na jakiejś promocji jak go znajdziecie, to możecie go sobie po prostu u siebie sprawdzić, bo jest super. No i też co najważniejsze, nie wysusza i też tej skóry nie bieli. Jak dla mnie jest on świetnym produktem. I cóż, z mojej strony jest to tyle w tym filmiku. Jest to taki szybki, króciutki filmik na temat pudrów sypkich. Dajcie mi koniecznie znać, jakie są wasze ulubione pudry sypkie, bo też jestem ciekawa, jakie są wasze typy. A z mojej strony jest to już wszystko. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę, a także odwiedzeniu mnie na moich mediach społecznościowych, do których link macie standardowo w opisie. A z mojej strony jest to już wszystko i cóż, kochani, do następnego razu. Buziaki, trzymajcie się, cześć! Mua!
I don't know which way to go.